Witajcie. <clears throat> To jest Giorgia Meloni, premier Włoch, moja faworyta. Wszystkie dwadzieścia samobieżnych haubic, które Włochy przekazały Ukrainie w dwudziestym trzecim roku, okazały się nieprzydatne do działań bojowych, poinformował o tym w sobotę Financial Times, powołując się na źródło w Ministerstwie Obrony Ukrainy. Tak się robi, słuchajcie, politykę. Jeżeli ktoś tego nie rozumie, to trudno. Jeżeli dojdzie do zamrożenia konfliktu na Ukrainie, ona pierwsza wejdzie na ambonę i będzie krzyczała, że to jest niesprawiedliwe. A teraz słuchajcie. Z dominującej amerykańskiej świadomości narodowej wywodzą się wszystkie odpowiedzi na bieżące pytania polityczne, od taktycznych po globalne, ale aby uzyskać te odpowiedzi, trzeba poznać model psychohistoryczny i być w stanie zastosować go do konkretnych sytuacji. Na przykład odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego konserwatywna Rosja jest zawsze w konflikcie z liberalną Wielką Brytanią, ale jednocześnie zawsze znajduje się w sojuszu z jeszcze bardziej liberalnymi Stanami Zjednoczonymi. Jak na ironię dzieje się tak właśnie z powodu całkowitego przeciwieństwa wartości psychologicznych podstaw całego społeczeństwa między Rosją a Stanami Zjednoczonymi, które raczej się uzupełniają niż konkurują. Podczas gdy Rosja konkuruje z liberalną Wielką Brytanią na polu wartości imperialnych, Wielka Brytania konkuruje z U S A na polu liberalnym. Formuła hrabiego Palmerstona dotycząca brytyjskich wartości jest dobrze znana. Nie mamy wiecznych sojuszników i nie mamy stałych wrogów. Nasze interesy są wieczne i stałe, naszym obowiązkiem jest realizować te interesy. To tylko połączenie dominujących liberalnych wartości w świecie anglosaskim, gotowości do sprzedania lub porzucenia dowolnego sojusznika w dowolnym momencie, w tym zakulisowych negocjacji z wrogiem. Imperialny ekspansjonizm brytyjskich i rosyjskich elit nie mógł nie doprowadzić obu narodów do głębokich sprzeczności i zderzenia imperialnych projektów. Tak więc Brytyjczycy wymyślili nawet empiryczny schemat geopolityki jako ideologiczną podstawę duszącej strategię Anakondy, kontrolując graniczny pas obrzeży wokół rosyjskiego Heartlandu. Jednak zakończenie imperialistycznej ekspansji kolonialnej przez wysiłki dwóch liberalnych narodów imperialnych <clears throat> Wielkiej Brytanii i Francji w połowie dwudziestego wieku oznaczało między innymi koniec popytu na podporządkowane liberalne wartości imperialne, a tym samym likwidację projektów geopolitycznych na rzecz czysto liberalnego, antyimperialnego projektu U S A. To, co jest dobre dla świata i Rosji, to fakt, że amerykańska elita nie cierpi z powodu tych wszystkich arystokratycznych wartości imperialnych, takich jak obowiązek elit wobec narodu, lojalność wobec suwerena, tradycje i tak dalej. Ich motto jest proste: co jest dobre dla naszego biznesu, jest dobre dla Ameryki. To częściowo dlatego Stany Zjednoczone zdominowały psychologicznie świat przez długi czas po drugiej wojnie światowej. Specyfika czysto merkantylnego narodu, a U S A to liberalna gałąź liberalnej cywilizacji anglosaskiej, polega na czysto sieciowej strukturze jego elity finansowej i politycznej, która zaprzecza jakimkolwiek hierarchiom z wyjątkiem podporządkowania określonym klanom politycznym i koalicjom.
Przejawia się to między innymi w ogólnej decentralizacji władzy, demonopolizacji, deregulacji, całkowitym lobbingu jako zasadach zarządzania państwem. Każdy stan ma swoją własną gwardię narodową, dziesiątki wyspecjalizowanych służb wywiadowczych i tak dalej, wiele frakcji lokalnych partii. Używając różnych typów instytucji państwowych, aby dokonać analogii między różnymi typami państw, wewnętrzna struktura polityczna Stanów Zjednoczonych bardziej przypomina parlament niż pion władzy wykonawczej, jak w Europie, czy monarchiczne centrum jak w Rosji. Ta analogia z przedstawicielską gałązią rządu jest wzmocniona przez fakt, że elity U S A pochodzą z różnych części Starego Świata, a wszystkie z nich w taki czy inny sposób są kanałami wpływów między ogólnymi interesami handlowymi elit U S A a interesami elit handlowych krajów ich pochodzenia. Można więc mówić o U S A jako pojedynczym podmiocie globalnej polityki tylko w takim stopniu, w jakim pojedynczym podmiotem jest burżuazyjny parlament. W rzeczywistości nie ma stałego podmiotu, ale struktura sieciowa i kolejne koalicje, często zaprzeczające jakiejkolwiek ciągłości politycznej. Przywództwo w każdej liberalnej elicie jest zdeterminowane wyłącznie przez aktualny układ między koalicjami klanów, wynikające z tego interesy często przeciwstawne. Tym bardziej w ściśle liberalnych Stanach Zjednoczonych. Obecni przywódcy U S A odzwierciedlają globalną koniunkturę finansową i handlową, która dyktuje agendę wszystkim liberalnym zglobalizowanym elitom i tym obowiązkowy udział w polityce U S A przez lobbying i wsparcie ich diaspor. Rosja na mocy swego zasadniczo nieliberalnego mechanizmu rozwoju gospodarczego nie musi uczestniczyć w tym globalno-liberalnym lobbingu. <clears throat> Liberalne elity U S A podzielone są na trzy stale konkurujące ze sobą skrzydła, o tym mówiłem już w filmach wcześniej. Koalicje różnych klanów politycznych budujących potęgę finansową na różnych technologiach finansowych i politycznych. Wynika to z czysto oportunistycznej struktury sieciowej liberalnej elity U S A. Stąd z jednej strony bardzo warunkowa siła przetargowa amerykańskiej elity, ale z drugiej strony możliwość negocjowania z U S A zawsze kosztem ich sojuszników. Konkretny przykład tej warunkowej siły przetargowej jest właśnie związany z warunkowymi ramami operacji specjalnej na Ukrainie i obecną sytuacją na granicy w pobliżu Biełgorodu. Tylko całkowicie ślepy obserwator mógłby nie zauważyć, że wszystkie te prowokacje miały miejsce nieco ponad rok po tym, jak U S A i NATO rozpoczęły wojnę zastępczą na terytorium czterysta cztery. Wynika z tego jednoznaczny wniosek, że strony globalnej gry początkowo uzgodniły ramy możliwej eskalacji, poza które nie należy wykraczać. Najprawdopodobniej jeszcze na szczycie Biden-Putin w Genewie i do pewnego momentu kontrolowany przez U S A reżim w Kijowie tych ram przestrzegał. Pytanie brzmi, co się stało, że te ramy zostały nieco przesunięte przez siły ukraińskich wojskowych służb wywiadowczych pod kontrolą M I sześć i C I A, ale nie A F U i Pentagonu. A F U, czyli wojsko Wojsko ukraińskie. <clears throat> Jednocześnie głównodowodzący A F U Załużny jest w jakiś sposób wykluczony z tej gry, a Pentagon nie spieszy się z przywróceniem porządku w szeregach swoich podwładnych. Po rozpoczęciu majowych prowokacji Pieskow publicznie przypomniał Bidenowi, że prezydent U S A jest ostatecznie odpowiedzialny za wszystko, co dzieje się na poligonie. W odpowiedzi Jean-Pierre zdążył tylko powtórzyć, że U S A sprzeciwiają się atakom na terytorium Rosji i te instrukcje są przekazywane kijowskim marionetkom. Gdybyśmy mówili o Rosji lub Niemczech, a nawet Francji czy Wielkiej Brytanii, gdzie istnieje polityczny pion władzy, wniosek byłby jednoznaczny. Biden wycofał się z zakulisowych porozumień w ramach wojny zastępczej. W takim przypadku strona rosyjska również musiałaby symetrycznie wyjść z szeregu, co najmniej otwarcie zagrozić przejść na wyższy szczebel drabiny eskalacyjnej. Faktem jest jednak, że U S A to inny przypadek, nie ma tam pionu prezydenckiego, ale zawsze oportunistyczna koalicja sił wpływająca na poszczególne instrumenty polityczne. Zwłaszcza jeśli są to instrumenty Amery- nie są to instrumenty amerykańskie, ale państwa satelickie. Co więcej, wewnętrzna sytuacja polityczna w Stanach Zjednoczonych, która ma charakter czysto finansowo-polityczny, w tym miesiącu znalazła się w sytuacji szczególnie silnych tarć i presji w odniesieniu do układu budżetu federalnego z dwutysięcznego na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Nie do pogodzenia zwykle konkurenci prawicowi i lewicowi globaliści połączyli siły, aby, aby wywrzeć presję informacyjną na Biały Dom i umiarkowanych centrystów w obu partiach, dla których amerykańskie interesy biznesowe są ważniejsze niż interesy zewnętrznych globalistycznych sojuszników, takich jak na przykład Wielka Brytania. Co więcej, histeryczna bezczelność ukraińskich ostatnich prowokacji, a także wycofanie osób, które mogłyby do tych prowokacji nie dopuścić, świadczy raczej o bardzo słabej pozycji lobbystów na rzecz kontynuacji ukraińskiej wojny. W publicznie ujawnionej i zatwierdzonej części umowy budżetowej między Bidenem a liderem republikańskiej Izby Reprezentantów nie ma śladu kontynuacji bankietu dla ukraińskich generałów. Jest bardziej prawdopodobne, że dalsze negocjacje dadzą Pentagonowi gwarancję przekierowania zasobów w rejon Tajwanu. Na tą okazję zostaje też y, zmieniony szef, połącz- szef y, połączonych sztabów w Stanach. Przedłużająca się intryga z tak zwanym y, kontratakiem, stale przekładanym z jesieni na zimę, z wiosny na lato i jesień, jest również związana z lobbyingiem na rzecz kontynuacji kijowskiego bankietu dla amerykańskich polityków. Nawet ogromne wydatki i pozbawienie się rezerw wojskowych i sprzętów w Bachmucie są potrzebne, aby błagać o nowe dostawy, a tym samym wrzucić koszty do budżetu. Chociaż samobójcza idea kontrofensywy, o której wiadomo, że jest porażką według wszelkich standardów wojskowych, jest również potrzebna, aby utrzymać europejskie elity w straszliwym napięciu, ponieważ załamanie się wschodniego frontu oznacza niemal automatyczne wejście do gry wojennej przez Polskę, która jest już krajem NATO. Amerykanie mogą w każdej chwili przyszyć Europejczykom artykuł piąty. Jest to wystarczające, by zmusić europejskie banki do kupna amerykańskich obligacji, bez którego podniesienie limitu zadłużenia nie miałoby większego sensu.
Jednocześnie problemy kijowskiego reżimu tak czy inaczej zostaną przerzucone na barki Europejczyków, ale i tu będzie wpadka, ponieważ U S A muszą sprzedać swoje obligacje Europejczykom i Japończykom, aby wdrożyć decyzję o podniesieniu pułapu zadłużenia. W związku z tym nie będzie zastrzyków finansowych z Europy, a jedynie transfer złomu z hangarów wojskowych, aby zrobić miejsce na zakup amerykańskiego sprzętu. Pytanie, jak daleko polecą F szesnaście bez finansowania, nawet jeśli Skandynawowie i Portugalczycy za namową Londynu formalnie przekażą, przekażą je Kijowowi, jest czysto retoryczne. Do nowego roku fiskalnego, do pierwszego października, ustawy budżetowe zostaną w dużej mierze zatwierdzone, a administracja Bidena będzie stopniowo przywracać zdolność do rządzenia. I mniej więcej właśnie do pierwszego października powinno być już politycznie wszystko pozamiatane <clears throat> na wschodzie. To właśnie ten wewnętrzny układ polityki U S A wyjaśnia wszystkie ostatnie wahania trendów, zarówno prowokacje wobec Rosji w celu odwetu, aby osłabić twarde pozycje negocjacyjne kontrolerów Bidena, jak i publiczną odpowiedź Putina, że na razie nie będzie symetrycznego odwetu. Z wyjątkiem tego, że Biden, który pozwolił na takie naruszenia ram umowy ze strony swoich satelitów, jest teraz, co zrozumiałe, dłużnikiem Putina, a to jak i czym spłaci dług, ustalą w osobnej zakulisowej rozmowie. Mniej więcej tak to wygląda. Trzymajcie się, hej.